Zacząłem wczoraj mówić o początku Ewangelii, o początku Nowego Testamentu. I tak jak mówiłem, daje nam to niesamowite zaskoczenie, niesamowity power, przynajmniej według mnie. Niesamowite rozpoczęcie tej miłości, tego zakochania. Bo po pierwsze, tak jak już stwierdziłem, mamy niesamowitą wieść, niesamowity przekaz, że nie musimy być bogaci, nie musimy osiągać jakiegoś poziomu, bo Pan, i to widać właśnie, to też chciałbym dzisiaj podkreślić, wyobraźcie sobie, że według nas my gdzieś zazwyczaj robimy sobie poziomy, poziomujemy zarówno siebie, jak i swoich znajomych. Bo przypuśćmy, jeśli my rzucimy hasło elita, no to elita, no to i już się zaczyna, bo elita to powinna utrzymywać jakiś poziom, bo elita to powinna mieć na przykład jakieś bogactwo, bo elita to tamto, siamto i owamto. I bardzo często, i to też jest początek, trzeba powiedzieć, naszego odrzucania Pana Boga przez wielu. No bo jak to? Nasze wyobrażenie Pana Boga to jest po prostu mega, giga power, powinien tutaj cała ziemia się trząść, powinno następować coś na kształt Armagedonu, tylko w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Jak fanfary, jak trąby anielskie i tak dalej, to w całej ziemi, po prostu cała ziemia, cały glob powinien wiedzieć, Chrystus się rodzi, wszyscy powinni paść na kolanach. A tu odbywa się co innego. Po pierwsze, odbywa się to w zapadłej dziurze. Co więcej, odbywa się to, Chrystus rodzi się w takim miejscu, gdzie wielu z nas nawet by, nie wiem, nie weszło tam. A On się tam rodzi. Po drugie, wezwani są i pierwsza dobra nowina idzie do tych, których odrzucili wszyscy. Do tych, o których moglibyśmy wszystko powiedzieć, ale nie to, że są elitą. To nie byli władcy tego świata, to nie byli możnowładcy, to nie byli uczeni. Uczeni przychodzą później. Też da bardzo ciekawy, ciekawy motyw, ale o nim powiem później. Uczeni przychodzą później, elita zostaje gdzieś poza.
Chrystus przychodzi w ciszy, Chrystus zwiastowany jest, ogłaszany jest tym, którzy na to nie zasługują. I tu jest właśnie coś, co wyprzedziłem. Tu jest niesamowita wiadomość, bo wyobraźcie sobie, że nagle dowiadujecie się, że nie wiem, największa gwiazda tego świata, przypuśćmy Messi, odwiedza Polskę. No i przyjedzie w gości do jednej osoby w Polsce. No to wyobraźcie sobie, tak na zdrowy rozsądek, do kogo by przyjechał? Do prezydenta, do premiera, może, nie wiem, do Roberta Lewandowskiego, no bo to po znajomości tej samej, powiedzmy, dyscypliny sportowej. O, jak słyszycie, można też mieć bardzo fajny power, bo ja sobie słyszę co pół godziny, co pół godziny to raz, a i o pełnej godzinie bije ten zegar, może kiedyś Wam go pokażę, ten zegar bije bardzo, bardzo dźwięcznie. Zresztą z tym zegarem miałem kilka miesięcy wielkich bojów, bo skubaniutki albo chodzi za szybko, albo chodzi za wolno i też wymaga dużo cierpliwości. Tak jak ja, ten zegar jest taki jak ja, więc dobraliśmy się ze sobą. Wyobraźcie sobie, no kontynuując, do kogo może przyjechać Messi? No, my sobie wyobrażamy, że do kogoś wybranego, do kogoś, kto jest na poziomie, kto jest no, na samym wierzchołku, że tak powiem, polskiego społeczeństwa. I wyobraźcie sobie, co byście powiedzieli, gdyby Messi przyjechał do bezdomnego, do jakiegoś żula. Usiadł z nim razem na ulicy. To co byśmy powiedzieli? To jest piłkarz? To jest gwiazda? No gdzie tam? No przecież on nie zasługuje na to. Czy to, że ktoś pochyla się, czy przyjeżdża do najmniejszego z najmniejszych, oznacza, że przestał być gwiazdą? Według nas tak, według nas to po prostu już od razu skreśla Messiego, byśmy skreślili go, by stwierdzili, tam nadmuchana gwiazda, no co, no taka gwiazda przyjechała do żula, no nie, no to się nie nadaje, nie należy, odbieramy mu tytuł gwiazdy. Bardzo często my też postępujemy tak z własnym Bogiem.
Bo On nie mieści się w naszych ramach. Bo my nie dość, że go gipsujemy, to bardzo często wpychamy go w taką foremkę, prawie jak do ciasta, jak się robi różne piernikowe, piernikowe się robi ludki, to my chcemy tego Pana Boga w taką foremkę zrobioną przez nas, bo On musi być taki, a nie inny. On musi takie i takie kryteria spełniać. Jeśli nie spełnia, nie ma Boga. Nie tego. Nie przestaję w Niego wierzyć, nie wierzę w Niego, bo nie nadaje się do miana Boga. I z wieloma ludźmi, z którymi dyskutuję, z którymi rozmawiam, to mam wrażenie, że odrzucili Pana Boga nie dlatego, że On im coś zrobił, nie wiem, że ich skrzywdził czy coś, bo Bóg nie krzywdzi, ale odrzucili dlatego, że nie spełniał ich ram, że wyobrażali sobie Go jako kogoś, kto po prostu musi spełniać pewne wymagania, a On nie spełnił. On nie przyszedł z wielkim mocem, z wielkim hukiem, ale on do nich przyszedł w ciszy. Na zakończenie jeszcze powiem tylko taką opowieść, taką jedną opowieść, która jest opowiadana bodajże w Ameryce Południowej. Była sobie bardzo bogata kobieta. Bardzo bogata, bardzo szanowana, bardzo taka na poziomie, powiedzmy, wszystkich uczyła manier, wszyscy od niej, z niej przychodzili do niej po poradę. No taka powiedzmy bogata, bogata kobieta, bogata wdowa, która żyła bardzo dobrze. No i w tym państwie był władca, który ogłosił i przysłał swojego herolda do tej bogatej wdowy i powiedział: słuchaj, przyjadę do ciebie w odwiedziny. Wdowa ucieszyła się, wysprzątała cały dom, służby ganiała wzdłuż i wszerz i po prostu stawiała na baczność. Dom był wypucowany. I z radością oczekiwała na niego. Tylko w pewnym momencie zaczęło ją denerwować jeden fakt, bo zaczął przychodzić sługa, później ona sama zaczęła wychodzić, bo pewnego dnia na rano stukanie do drzwi, sługa mówi: proszę pani, to ktoś do pani przyszedł, chce się z panią widzieć. No ona wychodzi, a tam jest po prostu taki żebrak. Owszem, nie śmierdzący, nie tego, ale bo żebrak. I prosi, czy może wejść. No gdzie bogata wdowa, żebrak do mnie, do domu, wynocha. No i rzecz powtarzała się, żeby skrócić, bo chce się zmieścić w pewnym w tym czasie, który sobie gdzieś tam określiłem i tak go dzisiaj przekroczę, przepraszam. No, przychodził raz, drugi, trzeci. No i ostatniego dnia, chyba na koniec tygodnia, ten żebrak znowu zastukał, już ta wdowa taka zdenerwowana sługom powiedziała, że mają nie iść. Wzięła taką wielką miotłę od sługi i wyszła przed drzwi i zobaczyła żebraka, który stał w takiej papierowej koronie. Gdzieś ją znalazł, gdzieś tego, przekrzywiona, pobrudzona i mówi, i wdowa z takiej złości, że on się jej z niej nabija, bo przecież pewnie gdzieś się dowiedział, że ona oczekuje na swojego władcę. Jak wrzasnęła, a pójdziesz ty o pszczymurku, a pójdziesz ty darmo zjadzie gdzieś ode mnie, uciekaj stąd i tak dalej. I po prostu zbiła tego żebraka tak, że on ledwo się ruszał. I wściekła wróciła do domu. No, była wściekła, zła, rozgoryczona i usiadła i napisała do swojego władcy. Jak mogłeś? Jak mogłeś? Obiecałeś mi, obiecałeś mi, że przyjdziesz, że przybędziesz. Ja wysprzątałam cały dom, ubrałam sługi, przygotowałam najlepsze potrawy, czekałam na ciebie. Dlaczego nie przybyłeś? No, następnego dnia przyjeżdża herold, przywozi pismo od władcy, no i zdumiona wdowa czyta. Kochana pani, byłem u ciebie. Przyjeżdżałem do ciebie, przybywałem do ciebie wielokrotnie. Do innych przychodziłem tylko raz. Do ciebie byłem aż przez 7 dni w kolejnych. Ale za każdym razem albo ty, albo twój sługa mnie wypędzali. Przepraszam ciebie, naprawdę chciałem ciebie odwiedzić. Miałem pragnienie być u ciebie, zjeść u ciebie, ale ty mnie wypędziłaś. Ostatniego dnia nawet przyszedłem i ze swoją koroną, ale ty mnie wypędziłaś. Jak? Jak? Pyta się tego herolda. Przecież tu nikogo nie było. Z koroną jakąś dziwną, pobrudzoną przyszedł tylko ten żebrak. Herold uśmiechnął się i powiedział: Szanowna pani, nie zawsze władca wygląda tak, jakbyśmy chcieli. Bardzo często władca włada nie dlatego, że jest odziany w złotogłów i w złote korony, tylko dlatego, że potrafi zrozumieć ludzi. Tak to jest.